Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Z wykształcenia jestem pianistą. Muzyka towarzyszy mi przez całe życie i, jeśli można powiedzieć tak o sztuce, trochę się na tym znam. Często po jakimś koncercie słucham, co mają do powiedzenia ludzie, którzy nie są wykształceni muzycznie. Okazuje się, że ich spostrzeżenia są zazwyczaj bardziej osobiste, prawdziwe, zbudowane na prawdziwych emocjach i świadczą o tym, że ten słuchacz przeżył muzykę. Natomiast ja niekiedy zatrzymuję się na swojej profesjonalnej recenzji, w której skupiam się na zauważonych błędach i technicznych niedoskonałościach. Czyli można powiedzieć, że tracę, bo się na tym znam. Cały czas odświeżajmy swoją czujność w słuchaniu i obserwowaniu, abyśmy nie przegapili żadnego świadectwa.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.